Nie żyje Edyta Bieńczak. Dziennikarka R M F F M zmarła nagle. Nie żyje Edyta Bieńczak, dziennikarka R M F F M. Nie żyje Edyta Bieńczak, dziennikarka R M F F M. Zmarła nasza redakcyjna przyjaciółka. Edytko, żadne słowa nie oddadzą naszego żalu. Nic nie uśmierzy naszego bólu, nikt nie wypełni pustki po tobie. Absurdalnie szybko śmierć zakończyła jej życie, brzmi komunikat na stronie R M F F M. Zmarła dwudziestego dziewiątego września, nagle. Miała trzydzieści siedem lat. Informacja o śmierci Edyty Bieńczak pojawiła się przed chwilą na stronie R M F F M. O godzina dziesiąta zero zero w radiu R M F F M oraz R M F Classic nie pojawił się serwis informacyjny, odczytano przejmujący komunikat o śmierci dziennikarki. Jak dotąd nie zostały ujawnione przyczyny jej śmierci. Stacja pisze jedynie, że absurdalnie szybko śmierć zakończyła jej życie. Na znak żałoby cała strona R M F F M jest czarno-biała. Dziennikarka jeszcze we wtorek była w pracy. Zmarła nagle w środę, dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kim była Edyta Bieńczak? Edyta Bieńczak w radiu R M F F M pracowała od września dwa tysiące ósmego roku. Na co dzień była wydawcą R M F dwadzieścia cztery kropka P L i faktów R M F F M. Pochodziła z Sanoka i była wielką fanką hokeja, tą dyscypliną zajmowała się w radiu z największą radością. Mieszkała w Nowej Hucie w Krakowie i kochała morze. Zmarła nasza redakcyjna przyjaciółka. Edytko, żadne słowa nie oddadzą naszego żalu. Nic nie uśmierzy naszego bólu, nikt nie wypełni pustki po tobie. Nie żyje Edyta Bieńczak, Edzia, Edka, Edi, Kreweta, jak mówiła sama o sobie. Odeszła zbyt nagle, zbyt szybko, zbyt wcześnie. Ostatni raz spotkała się z nami w poniedziałek na porannej zmianie, zaczyna się wpis na stronie radia. Edyta trafiła do R M F F M w dwa tysiące ósmym roku. Radio uruchamiało wówczas program stażowy i o miejsce w nim starało się wielu młodych ludzi. Edyta ten wyścig wygrała, była najlepsza. Wielokrotnie dawała nam odczuć, że radio jest jej drugim domem. Była pracowita, dokładna, stawiała na swoim, potrafiła znaleźć najmniejszy błąd. Także u siebie. Była podporą zespołu, dyżur z nią stawał się o połowę lżejszy. Lubiła trudne tematy i wyzwania. Ważyła każde słowo, była niezwykle precyzyjna, a z planu musiał być zrealizowany każdy punkt, czytamy na stronie radia. Koleżanki i koledzy Edyty Bieńczak z redakcji radiowej są wstrząśnięci jej śmiercią.
Odeszła. Zdecydowanie za wcześnie. I zbyt nagle. Większość z nas pożegnała ją zwykłym cześć, do jutra. Do zobaczenia. Nikt z nas nie przypuszczał, że tego jutra z Edytą już nie będzie. Że nie przyjdzie do newsroomu, nie obniży temperatury w klimatyzacji i nie otworzy okna. Ciężko ująć w słowa trzynaście wspólnych radiowych lat. trzynaście lat pracy, dyskusji, rozmów i sporów. R M F F M wspomina, że wielką miłością dziennikarki był hokej, szczególne miejsce w jej sercu zajmowała drużyna z Sanoka. Druga miłość to była Nowa Huta. Kochała hokej. Była zagorzała fanką sanockiej drużyny. Bo właśnie z królewskiego wolnego miasta Sanok pochodziła. Dopingowała na maksa. Bo inaczej nie potrafiła. Z weekendowych wyjazdów z ukochanego Sanoka wracała więc ze zdartym gardłem. Drugą jej miłością była Nowa Huta, kolejna mała ojczyzna po Sanoku. Wybrała to miejsce, albo ono ją wybrało. Miała trzydzieści siedem i trudno pogodzić się z nagłą śmiercią Edyty Bieńczak. Absurdalnie szybko śmierć zakończyła jej życie, jej zawodową karierę. Tak krótko była wśród nas. Fizycznie, bo w naszej pamięci będzie żyła zawsze. Edytko, to radio nie będzie już takie samo, my już nie będziemy tacy sami. Tęsknimy i będziemy tęsknić. Na zawsze zostanie z nami twój przepiękny uśmiech. A tak cię zapamiętaliśmy. Tego nie zdążyliśmy ci powiedzieć, kończy się wpis na stronie radia R M F F M. Edyta Bieńczak, pożegnania w mediach społecznościowych o śmierci Edyty Bieńczak napisał na swym Twitterze Marek Balawajder, dyrektor pionu informacji w R M F F M. Dziennikarkę w mediach społecznościowych żegnają koledzy.